Czas na podsumowanie naszego eksperckiego dyżuru. Myślę, że tak jak i w naszych głowach, tak jak i w głowach naszych widzów pytań pojawiło się dużo i takich nie brakowało, co budziło największe zainteresowanie.
Tak, na wstępie dziękujemy oczywiście za, za telefony od telewidzów. Pytania były bardzo rzeczowe, konkretne. Natomiast tak jak się spodziewaliśmy, najwięcej jednak przewijało się o pytań o dotację Mojego Prądu. Jest to program dofinansowania do fotowoltaiki. Dlaczego tak dużo pytań, może powiem, ponieważ jest to program, który jest tak naprawdę jest, ale go nie ma, można powiedzieć, bo jest zawieszony. Były dwa nabory wcześniej wniosków i teraz czekamy na ogłoszenie przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej kolejnego naboru wniosków. Na razie planowany jakby kolejny nabór jest na pierwszego lipca. Mówię tu planowany, żeby nikt nie wziął tej daty konkretnie, prawda? Także tutaj chcielibyśmy rozwiać, bo tutaj naprawdę bardzo dużo pytań w tej kwestii było, prawda?
Czyli to jest dobry czas na przygotowanie na przykład dokumentów.
To jest w ogóle bardzo dobry czas na inwestycje, dlatego że już wcześniejsze zapowiedzi co do tego programu mówiły, że będzie ciągłość naboru. To znaczy, że nawet jeśli ktoś wykona instalację teraz, czy wykonał wcześniej, to nie będzie tej luki, tak? Będzie mógł też o tą dotację wnioskować. A ogólnie wiosna jest dobrym czasem na, na takie inwestycje, dlatego że wiadomo, robi się coraz bardziej słonecznie, no i będziemy mieli jak najdłuższy ten okres produkcji do tej zimy, podczas której będziemy wykorzystywali te nadwyżki, które teraz przez ten okres wiosenny, później letni wprowadzimy do, do sieci, więc jak najbardziej wiosna jest takim najlepszym okresem na, na rozpoczęcie, na budowę instalacji.
Właśnie, czyli dobrze rozumiem zatem, że najpierw musimy mieć instalację, żeby potem uzyskać dofinansowanie, czy można najpierw starać się o dofinansowanie, a potem dopiero zakładać?
W programie Mój Prąd istniejącym na początku instalacja i potem zwrot do tych pięciu tysięcy, tak jak było ostatnio. Więc to jest standard. W czystym powietrzu, czyli programie, który jest obowiązujący, tam fotowoltaika jest dodatkiem do wymiany kotłów na paliwa stałe. Tam też jest zwrot na razie po wykonaniu inwestycji. Planowana jest współpraca z bankami z możliwością pożyczki na działania, ale to też ma wejść najprawdopodobniej w drugiej połowie roku.
No, a zastanawiam się, jak się ma wydajność właśnie takich instalacji do zachmurzenia i długości dnia.
No, zmiany są do, dość duże, tak? Tak naprawdę najlepszymi miesiącami, jeśli chodzi o produkcję, to są miesiące o dziwo od marca do maja, dlatego że nasłonecznienie jest dość duże, ale temperatura jest niska. Tutaj fotowoltaika działa tym lepiej, im, im temperatura modułów jest niższa, im wyższa, to niestety ta sprawność spada. Oczywiście zachmurzenie wpływa bardzo negatywnie, tak? Tak samo jak wszystkie inne za, zacienienia, więc to na uwadze trzeba mieć też, biorąc pod uwagę, gdzie chcemy tę instalację u siebie posadowić.
No właśnie, jeżeli chodzi o miejsce, jeszcze chciałabym to doprecyzować. Obserwujemy najczęściej zapewne na dachach domów, czy to się zgadza, ale gdzieniegdzie są te instalacje na przykład po prostu na ziemi.
Tak, jakby są dwa miejsca tak naprawdę do montażu instalacji. To jest dachy, tak jak pani wspomniała, i instalacje gruntowe, prawda? To jest kwestia tego, jakie są możliwości czasami montażu instalacji na dachu, ponieważ no, czasami właśnie, tak jak wcześniej mówiłem w pierwszym wejściu, że jest zły azymut, czyli czy źle nachylony dach, prawda, po, pod złym kątem, wtedy ta wydajność jest, jest dość słaba instalacji i warto wtedy pomyśleć o instalacji gruntowej, gdzie można ją sobie spokojnie ustawić idealnie na południe, prawda, w dobrym nachyleniu. Wtedy ona działa o wiele, wiele lepiej niż ta instalacja na dachu. Także zawsze patrzymy na warunki, na zacienienia na przykład, no bo są czasami stałe zacienienia, prawda, bądź dachy są wielopłaszczyznowe, pod różnymi kątami, które albo na przykład pokrycie dachowe jest, jest na tyle trudne, że, że nie warto tam instalować instalacji, czy niekorzystne, wtedy można to zrobić na gruncie.
Mhm, a zastanawiam się, jak długo trwa taka instalacja?
Szereg czynników, które trzeba wziąć pod uwagę.
Czy to jest uciążliwa jakaś praca tych osób, które to instalują, czy to jest kilka godzin, których nie zauważamy?
Zazwyczaj to jest dzień do dwóch przy takich standardowych instalacjach, tak? Czyli jeden dzień od, od poranku do zmierzchu lub ewentualnie dwa. Zależy od właśnie trudności i wielkości instalacji, więc nie jest to zbyt uciążliwe dla.
No i często pogoda na to wpływa, bo <laughs> wychodzimy tak do pracy, czy, czy instalatorzy, jest dobra pogoda, może, może coś się popsuć, także czasami ta inwestycja się, się po prostu przedłuża w czasie.
Ale inwestujmy w odnawialne źródła energii, to jest przecież nasza przyszłość. Bardzo dziękujemy za tę garść, <laughs> tak, za
Zachęcamy do tego.
Dziękujemy.
tę garść bardzo cennych i ważnych informacji. To już to wiosna się zaczyna, więc tak jak panowie powiedzieliście, najlepszy czas na to, żeby pomyśleć o takiej instalacji. Dziękujemy za i udzielanie również informacji naszym widzom i za tę garść u nas w studiu. Bardzo serdecznie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.